When the world grows still and twilight falls, you will stand alone and gaze afar. The voice once heard, now strong and clear, it's calling in the truth of your dream. You have longed to yield to the yearning both cherished and feared. Awaken your hero within. Look not behind you now, those shadows fall. Fear not what lies ahead, for your hands are strong.
Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Settlers 7. Dzisiaj zajmiemy się dalszą rozbudową naszego miasta. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, zajęliśmy się nieco kościołem, trochę powiększaniem terytoriów oraz kopalniami złota, bo zdobyliśmy ich przynajmniej dwie kopalnie, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. Dobra, dzisiaj będziemy starali się rozbudować ten mur, który <clears throat> przepraszam, w ostatnim odcinku staraliśmy się rozbudować, jak również rozbudować kościół do maksymalnego poziomu. Podbijemy też kilka wolnych ziem i myślę, że odcinek będzie też około 30 minut. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? Na razie zajmujemy się w tych odcinkach rozbudową tak jakby naszego miasta. Potem pod koniec zajmiemy się wojskiem, czyli bardziej koszarami, rozbudową armat, wydobywaniem materiałów na właśnie armaty, prowadzenie gospodarstwa, dzięki któremu będziemy mogli produkować dużo koni, które będą nam potrzebne na żołnierzy tych na koniach. Nie pamiętam dokładnie, jak oni się nazywali. Dobra, w takim razie możemy zaczynać sobie grę. Więc widzimy się za chwilę. Gra się zaczyna właśnie. I jak pamiętacie, tutaj mamy nasz kościół, zamek, który właśnie w którym będziemy właśnie rozbudować mury, tylko nasi mieszkańcy muszą po prostu dostarczyć nam materiałów. Zobaczcie, jaka rotacja tych materiałów z magazynu w tej chwili następuje. Tutaj dostarczają nam mięso, wodę, zboże, drewno, pobierają. Tutaj właśnie wydobywa się mąka, która następnie pójdzie na chlebek do piekarni.
Potrzebujemy więcej kamienia. Taką informację właśnie dostajemy. Co my jeszcze tutaj mamy ciekawego? Tu mamy rezydencję, mieszkanie. Na razie po prostu musimy poczekać, aż nasi mieszkańcy zaczną konkretne budowanie. Aha, w poprzednim odcinku zauważyłem już pod koniec, po nagrywaniu, że otrzymaliśmy nagrodę. Nie chciałem tej nagrody poza odcinkiem odpakowywać, bo to jest odcinek, to jest nagrywanie... Nie, inaczej. Gram, kiedy nagrywam... O matko, ale się zamotałem. Nie chcę robić nic w grze poza nagrywaniem, o tak. Czyli teraz możemy po prostu tą nagrodę odpakować. Co my tu mamy? 7 drewna, 4 młotki, 4 to... Młotki, narzędzia, ojej. Wiecie co? Wydaje mi się, że nam... Ojej, nie to. Ile mamy złota? Nic nie mamy złota. Myślę, że możemy wziąć węgiel oraz złoto. Tak, chociaż drewno też by nam się przydało. Ale dobra, mniejsza z tym. Do zamku jeszcze nic nie zostało dostarczone desek. Co my tu mamy? Kamieniołom. Kamieniołom został wyczerpany. Smolarnia. Smolarnia idzie słabo. Kamieniołom możemy już właśnie z... Nie. Skąd, gdzie chodzi nasz łepek od kamieni? Nie pracuje. Czyli kamieniołom może zostać już zburzony, by nam nie marnowało miejsca i przy okazji zwróci nam jedno narzędzie. Ryby myślę, że dosyć dobrze wydobywają. Tak, idealnie. Drwal i leśnik. Leśnik pracuje bardzo dobrze. Tak, co my tutaj jeszcze możemy dobudować? O, muszkieter. Nowe rumowiska skalne muszę znaleźć. Tutaj brakuje nam tego. Przydałoby się zboże. Zboża, tak, zboże. Przepraszam was za to podciąganie nosa. O. I mały kaszel, jestem lekko przeziębiony i niestety tak będzie dalsza część nagrywania niestety wyglądała. Geologa mam odblokowanego świetnie. Wracając do wojska. Gdzie je mamy? A tutaj. Teraz chcielibyśmy... O, tutaj mamy rybki. Myślę, że możemy tutaj coś wybudować z kolei do połowu ryb. Będzie to ta chata.
Ok. I dróżkę doprowadzającą, żeby po prostu nasi budowlańcy mogli tutaj wszystko świetnie ukończyć. Mamy 6 żołnierzy, czyli moglibyśmy coś z nimi <clears throat> zrobić w takim kierunku, by przyjąć kolejne włości. Jest tutaj 3 neutralnych pikinierów. Możemy tutaj zaatakować. Mamy również do wyboru nawrócenie. Wyślij mnichów, aby przeprowadzili ewangelizację tego obozu i przejęli nad nim kontrolę. Wydaje mi się, że to jest nieopłacalne. Chociaż jestem tolerancyjny religijnie, to jednak wolę rozwiązać taki konflikt zbrojnie. O, i przy okazji dostajemy
Jedna z twoich fortyfikacji została ulepszona.
kopalnię żelaza. O, jak widzicie, w tej chwili właśnie ulepszyła nam się fortyfikacja, mówiąc takim językiem z gry. Widząc tutaj, brakuje nam drewna. Co my tu mamy? Już patrzymy. Przybliżmy sobie. Ok, drwal myśliwy. Wydaje mi się, że możemy tutaj spokojnie wybudować leśnika. Po prostu tego drewna było nieco więcej. Węgiel oraz huta giną w zastraszającym tempie. Tak. Złoto. Złoto jest pod dostatkiem moim zdaniem. Tutaj dalej potrzebujemy zboża. Zboże, zboże i jeszcze raz zboże. Czyli tutaj mamy dwa zboża. Ile oni zszywają? Też dwa. Czyli musimy jeszcze jedną farmę wybudować, żeby tutaj było zwiększone wydobycie po prostu. Zwiększone plony. O. Ten teren jeszcze nie został przejęty. Przydałoby się również wybudować gildię kupców, przez co moglibyśmy troszeczkę monet powydobywać. Nie możesz wznosić budynku. No co za ludzie, nie mogą wznosić. No kurczę. O. Jak nie mogę tam, to mogę tu. Świetnie. Tak, wracając do gildii kupców. Przez wysyłanie ich w taką trasę, czyli szlaki handlowe.
Odkrywasz nowe krainy? Wspaniale.
Szlaki handlowe będziemy mogli ich wysłać za dwóch tych wędrowców, na przykład do tego celu. Czyli jest tutaj taka mapa, jesteśmy w tej chwili w Europie.
Wysłać ich tutaj do dzisiejszej Norwegii. I oni tak sobie podróżują, odblokowując przy okazji w placówkach handlowych takie materiały, którymi są na przykład te monety, drewno. Przepraszam was za małe <clears throat> cięcie. I tutaj, tak, są te szlaki handlowe. Tutaj mamy, jak powiedziałem, te deski i przez dotarcie do tej placówki odblokuje nam się kolejna, kolejna, kolejna i tak dalej. Później będziemy mogli dojść do takich materiałów dosyć cennych, odblokować opcję prestiżu, czy też opcję punktów zwycięstwa, przez co możemy wygrać potyczkę z naszym przeciwnikiem. Do odblokowania, jak widzicie, mamy 2 punkty zwycięstwa. To jest dosyć sporo, bo ta mapa jest, wydaje mi się, że na 3 lub 4, czy nawet 5 punktów. Tak, to jest wszystko, co bym chciał powiedzieć. Zauważyliście przed chwilą, że tam nasze wojsko właśnie zwyciężyło pojedynek, przez co dostaliśmy kolejną nagrodę za podbój. I standardowo, jak wiecie, ja chociaż nie, węgiel i złoto nam się już wydobywa, możemy wybrać deski, które nam się naprawdę bardzo przydadzą wraz z kamieniami. Tak, tutaj możemy wybudować jeden taki obiekt prestiżowy, który na pewno nam się przyda, chociaż nie chcę za daleko budować, żeby ta farma w sumie tutaj nie była nieopłacalna do dalszego prowadzenia tej farmy. Z tego co widzicie, to brakuje nam browaru, czyli po prostu te monety odznaczę i wezmę brak wymiany handlowej. To będzie najlepsze rozwiązanie, by wyprodukować trochę browaru, by zrekrutować kościelnych w naszej świątyni. Tak, świetnie. Wybiorę sobie 6 mnichów oraz 3 braci. Aby odblokować technologię, teraz zobaczymy, czy mam jakieś może do wyboru. O, balistyka, zarybianie oraz wywiad. Wywiad jest bardzo przydatny, ponieważ możemy zobaczyć, kto, gdzie, ile ma wojska, jaka jest produkcja, znaczy u przeciwnika. Ja jednak wybiorę, tak mi się wydaje, zarybianie, bo to naprawdę jest przydatne. Więcej dostajemy produktów. No w tej chwili właśnie pojawił nam się jeden mnich.
Tutaj nasi duchowni idą teraz do klasztoru odblokować właśnie tą technologię, którą wybraliśmy przed chwilą. Ok, tutaj z kolei potrzeba papieru. Wydaje mi się, że tutaj możemy odblokować kolejny poziom, bo te flanki kamienne, które wyglądają jak kamienne, zrobić na drewniane. Znaczy takie zburzone, o te. Dobra, tutaj mamy, ok, dostatecznie dobrze. Kopalnia złota jest, pracuje, tak, tutaj też. Zboże jednak jest dalej za mało. Ile mamy go w magazynie? W magazynie mamy go 0. Co by tu dalej zrobić, żeby powiększyć nieco wydobycie? Myślę, że tutaj możemy właśnie zbudować kolejną farmę. I będzie to... Tutaj nie będziemy budować młynu, tylko same spichle, żeby tej produkcji było znacznie więcej niż potrzebujemy. Tutaj posiadamy kopalnię żelaza, do której jeszcze nie zbudowaliśmy górskiej chaty, ale zaraz to nastąpi. Ok. Tak, kopalnia żelazo i oczywiście do tego hutnik. Jak również magazyn, bo to trzeba zrobić na każdym takim obiekcie, czyli danym terytorium, czyli tu, gdzie mamy te obozy, o tak.
Twoi duchowni opracowali nową technologię.
O, świetnie, słyszeliście właśnie. Okej, wiecie co, teraz tylko zostało nam czekać i czekać, aż tutaj po prostu ta gra zacznie nam pracować płynnie, ci robotnicy i mieszkańcy wiosek zaczęli nam te materiały wszystko płynnie wydobywać, produkować i tak dalej. Wydaje mi się, że możemy spokojnie zrekrutować kilku pikinierów, chociaż brakuje nam uzbrojenia, a uzbrojenie możemy otrzymać dzięki kuźni, tak. Kuźnia musi pracować zawsze. A czego nam brakuje w kuźni? Wydaje mi się, że niczego nam nie brakuje w kuźni, ale po prostu nie pracowała, bo było ustawione na żądanie, czyli a my nie żądaliśmy po prostu kolejnych pikinierów oraz muszkieterów.
Dobra, i tutaj wszystko zostaje teraz produkowane. Czy możemy odblokować jakąś technologię? Musztra. I wybierzmy świniopasy, hodowcy koni i pasterze pracują szybciej średnio. O, to nam się też bardzo przyda. No i wybieramy. Ok, i kolejna technologia zostaje opracowywana.
Kamienie są istotne przy budowaniu nowych i ulepszaniu już istniejących.
Co my tu jeszcze potrzebujemy? Czy kopalnie zostały wyczerpane? Tak, kopalnie zostały wyczerpane. Dlaczego nie mogę użyć geologa? Czyżby ta technologia nie została opracowana? Wiecie co? Teraz nie pamiętam, czy to trzeba opracować technologię, czy to wystarczy tylko odblokować ją tutaj. Nie, to się robiło tutaj. Nie, też nie. Uff. Tu. O. Tak. Dobra, i teraz właśnie wybieramy geologa, przez co kopalnia, jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, będzie od 0 rosła do 40, a my przy okazji będziemy wydobywali cenny kamień, który naprawdę nam się w późniejszej grze bardzo przyda. Którą mamy godzinę? 19:30, czyli czasu antenowego mamy jeszcze 10 minut, czyli spokojnie możemy coś tutaj jeszcze skonstruować. Czy tutaj brakuje dalej? Dalej. Trzeba na pewno coś z tym zrobić. Zboża jest. Produkują. Możemy odkryć kolejną technologię? Możemy. Wydaje mi się, że teraz przyda nam się musztra lub balistyka.
Świetnie! Zdobywasz nową technologię.
A weźmiemy jednak musztrę. Również nam się naprawdę bardzo przyda. Ten mur, który mamy tutaj, ten drewniany, jak widzicie w tej chwili, kiedy będziemy chcieli w następnym, tak jakby go jeszcze efektywniej rozbudować, będziemy musieli odblokować w remoncie w tych włościach. Będziemy musieli odblokować właśnie, jak wspomniałem, rozbudowę. O. Tak. Rozbudowę mamy prawdopodobnie w technologiach. Higiena, higiena. Strach na wróble, nie dysponuję. Rolnicy i młynarze pracują 2 razy szybciej. U, to nam się bardzo przyda, przez co będziemy mogli po prostu wyprodukować więcej zboża.
Co to było? Rozbudowa, tak? Gdzie mamy tą rozbudowę? Architektura? Coś pominąłem? Już nie pamiętam. Wzmocnienie. Chyba że to jest w opcjach prestiżu. Tak, w opcjach prestiżu, dokładnie. <clears throat> Tutaj przydałoby się leśnik, leśnik. Mamy drwala?
Co za...
Mamy.
Niech ktoś zajmie.
Myśliwy. Okej, wydaje mi się, że teraz możemy budować
Nie mam co robić.
kościół, chociaż na razie wstrzymam się, bo materiałów będziemy potrzebować.
Wzmocnieniu potrzebne są muszkieterowie.
Okej, czy nasi... O, właśnie. W kuźni zostały wyprodukowane materiały. O, zaraz wam może pokażę, jak oni dokładnie to produkują.
Więcej budowniczych przyspiesza rozwój królestwa.
Będzie pracował? Zaraz zobaczymy, przekonamy się.
Nie mam z czym pracować. Muszę czekać.
No to czekamy.
Gratulacje! Twoi duchowni opracowali technologię.
Ja już nic na to nie poradzę. O, tak. Właśnie widzimy, jak nasz kowal pracuje nad mieczem.
Obecność chorążego motywuje wojska. Odkrywaj technologię, żeby rozwijać gospodarkę.
No i właśnie miecz został wyprodukowany, narzędzie. Tak. I tak to mniej więcej wygląda każda animacja w poszczególnym miejscu pracy, tak.
Nie mam z czym pracować. Muszę czekać.
W mennicy, czy też kołodziej. Kołodziej to będzie nam dopiero potrzebny, <coughs> przepraszam, kiedy będziemy chcieli wyprodukować armaty i potrzebne nam, no właściwie tylko do armat jest przydatny kołodziej.
Nie mam z czym pracować. Muszę czekać.
Dalej, potrzebujemy dużo zboża, z tego co ja tu widzę. Tutaj ta część jeszcze nie została rozbudowana, tych włości, ale właśnie nasi robotnicy idą, inżynierowie. Tutaj na razie nic nie wyznaczyłem, ale wydaje mi się, że możemy również wyznaczyć właśnie gospodarstwo, znaczy spichlerze. Też nam się naprawdę bardzo przydadzą. Tutaj już wyznaczyliśmy na to, tak. I tu widzicie, mamy taki port. Jeżeli wyprodukujemy trzy takie kurtki, trzy takie swetry, w sumie nie wiem co to jest, później zobaczymy co to dokładnie jest, otrzymamy 6 takich monet. A monety, jak wiecie, przydają nam się
Fortyfikacja została ulepszona.
bardzo do rekrutacji wojska. Z biegiem czasu te monety bardzo nam się przydają i prawdopodobnie będziemy mieli ich koło 100. Teraz właśnie Ulepszyliśmy fortyfikację, którą poprzednio wyznaczyłem do rozbudowy. O. Aha, co jeszcze bym chciał wam powiedzieć, a mianowicie dotyczy to Battlefielda. Tak, chwileczkę czasu antenowego wykorzystam zamiast gry tutaj w Settlersów na Battlefielda.
Już jestem Dlaczego nie pracuję?
Seria Battlefield będzie dopiero kiedy Felipe Play TV ukończy nasze intro. Niekoniecznie z Battlefielda, będzie takie intro naszego głównego kanału. Także już właśnie skontaktowałem się z jedną osobą, która chce również zrobić mi intro, lecz stwierdziłem, że intro właśnie to, które bym chciał, robi Felipe, ale kolega może mi zrobić
Do zniszczenia.
outro, czyli to zakończenie na końcu filmiku. Będzie tam mniej więcej, zdradzę wam rąbka tajemnicy i powiem, że będzie to taki link do mojego kanału, czyli adres URL, tak? Chyba dobrze powiedziałem. Nie wiem, jak to się wymawia, powiem po prostu po polsku. I moja nazwa po prostu, nie będzie to nazwa kanału, tylko moja nazwa potoczna, bo moja nazwa kanału to Mr. Chlor27, jak wiecie. No jeżeli nie wiecie, to właśnie teraz się dowiedzieliście, a taka potoczna to po prostu chlor27. Ale nie będziemy rozkminiać, jak to się po prostu wymawia, ani jak się to pisze i tak dalej. Wydajność na razie jest masakrycznie słaba. Ale z czasem zostanie to rozbudowane i tak dalej. Wiecie co? Mi się wydaje, że jeden odcinek będę mógł przeznaczyć na rozbudowę. Jeden odcinek będę mógł przeznaczyć na rozbudowę całej wioski lub też poza odcinkiem będę sam tutaj tylko włączę grę po prostu, żeby naprodukować samych materiałów, nic nie będę tutaj dobudowywał. Jeżeli jak chcecie, napiszcie w komentarzach, jak wolicie, czy poza odcinkiem mają się te materiały produkować i ja coś tutaj gadać i budować, czy chcecie to wszystko na odcinku. To też wyraźcie swoją opinię, proszę was w komentarzach. Przybyło mi ostatnio trochę widzów, jak wiecie, bardzo się z tego cieszę. Jak wiecie, też mam możliwość odblokowania zarabiania na koncie. Nie chcę tego robić i nie będę tego robić w najbliższych 4 miesiącach mojego korzystania z YouTube, przynajmniej 4 miesiącach, jak nie więcej. Nie będę wcale tego odblokował, bo to tylko mnie tutaj Jakąś nienawiścią pałam do tego, nie wiem czemu. Po prostu nie chcę, nie drążmy tego tematu i tak dalej. Myślę, że nasza wieś, tutaj nasze miasto zostało troszeczkę rozbudowane. Co dzisiaj zrobiliśmy? Podsumujmy. W sumie dzisiaj mało zrobiliśmy. Odblokowaliśmy trochę kuźnię, wyprodukowaliśmy kilku, zrekrutowaliśmy kilku żołnierzy. Tutaj puściliśmy geologa. Tutaj by się też przydało. Właśnie to zrobimy. Ok, czyli tutaj też odblokowaliśmy geologa. Tutaj zwiększyliśmy nieco produkcję, chociaż i tak nam brakuje na świniarnię. Tutaj wbudowaliśmy rybaka, magazyn, tutaj kilka opcji. Spichlerz jest dalej w budowie. Tutaj będziemy kontynuować w dalszym odcinku rozbudowę, chociaż jak widzicie właśnie w tym miejscu już budowniczy wkracza do akcji i kontynuuje rozbudowę. Tutaj kamieni nam na razie nie brakuje. Zobaczmy, czy w kopalni złota również nam nie trzeba puścić. Nie trzeba puścić geologa. Dobra, myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Śmiało możemy go kończyć. Myślę, że Wam się spodobał. Jeżeli chcecie być ze mną i z filmikami na bieżąco, możecie zasubskrybować kanał. Jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami, możecie zlajkować mój fanpage na Facebooku. Oraz jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie go zlajkować kciukiem do góry. Ale oczywiście nie przymuszam, robić dobrowolnie. Ok, to tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.